No więc ja Was witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać bramkę na dziecko, czy też na jakiegoś pupila, którą możemy stosować zarówno w jakimś przejściu, albo na schodach. Zapraszam. Na samym początku standardowo zabieram się za wymierzenie długości poszczególnych elementów. Ta bramka będzie miała akurat 65 na 90 cm, więc docinam materiał. Tutaj się akurat tak fajnie zgrało, że przycinając dwie łaty na pół wyszedł mi praktycznie idealny wymiar. Tu jeszcze docinam nierówne końcówki. No i oczywiście łaty, bo z tego jest zbudowana bramka, trzeba przestrugać. No żeby wiadomo, nie było drzazg. Teraz będę zaokrąglał końcówki tych właśnie łat, aby odrysować sobie linię, po której będę ciął. Wykorzystuję po prostu puszkę sprayu. A teraz włączyłem wyrzynarkę i zabrałem się za wycinanie półokręgu. Wszystko należy ładnie przeszlifować, żeby było to estetycznie wykonane. Teraz frezuję wszystkie krawędzie frezarką ręczną. A teraz po przefrezowaniu wszystkiego wkręcam sobie w imadło dolną oraz górną poprzeczkę i będę odmierzał sobie, w którym miejscu wywiercić mam otwór na barierki.
No, tu jeszcze posłużyłem się kalkulatorem. No i odznaczamy. I wiercę. Oczywiście warto zachować tutaj odpowiednią głębokość. Ja tu obrałem sobie taką taktykę, że wierciłem do końca żółtego kolorku na tym frezie. Teraz napełniam te dziurki klejem. Ładnie potem to będę rozprowadzał wszystko, no, śrubą. Wiadomo, klej będzie wyciekał, jeżeli będzie go za dużo. No i wkładam pierwszą barierkę.
Po napełnieniu klejem otworów w górnej poprzeczce wkładam ją w pozostałe barierki, no i dociskam do ściany. Do ściany sobie przycisnąłem szmat, jak widzicie właśnie teraz. No i dobijam to młotkiem. Oczywiście nie bezpośrednio do tej poprzeczki, tylko przez jakąś łatę pukam. Teraz jeszcze zdecydowałem się na ścisk. Oczywiście tutaj też go nie kładę bezpośrednio na te poprzeczki, żeby ich nie uszkodzić. Mierzę, czy wymiar aby na pewno się zgadza, czy nie uciekło z żadnej strony. Wszystko jest w porządku. Po paru godzinach ściągłem ściski. No i teraz przykręcam boczne słupki. Tutaj się okazało, że ten płocik się jednak trochę skrzywił. Jednak nie ma w tym żadnego problemu. Z jednej strony, jak widzicie teraz, dociskam tak śrubą, to wszystko ściskam. Ten słupek również do stołu dociskam. No i jak widzicie, to idzie ładnie teraz nagiąć. Do środku nalewam kleju. Rozprowadzam go trochę palcem, <laughs> a jak? Po to rękawiczki, kurczę. No i skręcam śrubą, wkrętem raczej. Z drugiej strony to samo. Teraz szlifuję takie deski, które zamocuję do ściany i dopiero do tych desek będę mocował tę bramkę, bo tak będzie po prostu najwygodniej, więc przeszlifowałem krawędzie, a teraz będę zaokrąglał górę tych słupków.
Teraz wszystko maluję, maluję to bejcą, bejcę wcieram szmatką, bo tak jest po prostu najlepiej według mnie. No i będę to odstawiał do wyschnięcia. Na następny dzień zaopatrzyłem się w takie właśnie, nie wiem jakby to nazwać, kołki do gipsu. Ich zasada działania jest zupełnie inna od tych zwykłych kołków do cegieł czy też betonu. No jak widzicie, mam tu dwa słupki. Jeden będzie służył do tego, aby przymocować do niego bramkę, a drugi będzie zwykłym kawałkiem drewna, w który będzie się wsuwać zasuwkę, żeby tę bramkę zamknąć. No i teraz właśnie po odmierzeniu nawiercam dziury na te kołki. Teraz odmierzam sobie, gdzie mają być zawiasy. Tutaj dałem taką łatę, która jest tak samo gruba jak te słupki w płociku. No i zawiasy oczywiście przykręcam. Teraz odmierzam, w którym miejscu ma być miejsce na zasuwkę. Wiercę sobie dziurę. No i wlewam w nią klej, ponieważ dam tutaj taką tulejkę, bo żeby drewno się nie wyrabiało i właśnie ta zasuwka będzie wchodzić w metal, przez co cały czas będzie wchodzić tak samo, a nie, że po kilku tygodniach może się nawet wyrobić i wylatywać. Więc chcę temu zapobiec. Widzicie, ładnie pasuje, jakąś tam tulejkę znalazłem, tego w zestawie nie było. No, warto się w coś takiego zaopatrzyć.
Teraz właśnie odmierzam sobie, w którym miejscu mam wywiercić dziury w ścianie. Tak więc też to robię. Tu jest płyta gipsowa, jak już wcześniej wspomniałem. W środku jest jeszcze profil aluminiowy, co mi ułatwiło zadanie. Lepiej się to wszystko będzie trzymać.
Może
Widzicie? W taki sposób to się zakłada te kołki. Najpierw się wbija tę śrubkę, na to się nabija ten motylek i ten motylek się wciska w ścianę, on się z drugiej strony rozpiera i już nie wyjdzie.
proszę, proszę.
Teraz to wszystko wystarczy tylko skręcić.
Zakryć. Stój.
Z drugiej strony to samo, też montuję deskę.
To samo miejsce.
Teraz będę montował płocik do zawiasów, który wcześniej zamontowałem w tej desce. No i zwyczajnie płotek położyłem sobie na łatę, która stała na podłodze, no i ładnie się to wszystko trzymało, ja w tym czasie sobie to skręcałem. Teraz należy wstawić tutaj zasuwkę.
No i efekt końcowy. A ja w tym czasie dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji i do polajkowania filmu oraz napisania jakiegoś miłego komentarza. Żegnam się z Wami, do usłyszenia, na razie, cześć.